Poznaj historię o warszawskiej Pradze. Każdy ma tu pasję, miej to na uwadze, a ja całkiem nieźle sobie radzę i dziś potem beat swoje rymy kładę.
Wszyscy, którzy chcą wytężyć swoje komórki szare oraz telefoniczne, mogą wystartować w naszym warsztacie, a później przeglądzie reportażu komórkowego. My powiemy wam, jak to robić, bo robimy to od 3 lat. Uwielbiamy i tak powstał wielki obraz Warszawy niewiarygodnie wiarygodnej. A więc teraz czas na Pragę. Praga w komie to warsztaty i przegląd twórczości komórkowej, komórkowych reportaży ludzi z Pragi. Zapraszamy wszystkich, czekamy na zgłoszenia u nas na naszej stronie Miasta w Komie, a już niedługo na blogspocie Praga w Komie. Teraz dla przykładu pokażemy wam to, co zmajstrowaliśmy my, komórkowcy z miast w Komie, w materiale o święcie ulicy Ząbkowskiej. A obok, po lewej stronie mnie w tej chwili pokazywane są reportaże, które już wcześniej komórkowcy nakręcili do Pragi w Komie w ramach ruchu Miasta w Komie.
Praga rządzi. Praga rządzi. <laughs>
Wszyscy ludzie z Pragi, którzy mają dużo odwagi, żeby uruchomić swoje komórki szare oraz wyobraźniowe, mogą wziąć udział w naszym warsztacie. A odbywać się on będzie na terenie Domu Kultury Praga. Tam będziemy mieli swoją bazę. I zapraszam wszystkich do wykonania pierwszego swego w życiu reportażu i wzięcia potem udziału w przeglądzie, w którym można zostać również nagrodzonym.
Poznaj historię o warszawskiej Pradze. Każdy ma tu pasję, miej to na uwadze, a ja całkiem nieźle sobie radzę i dziś potem beat swoje rymy kładę. Praga rządzi. Praga rządzi. <laughs>
Jesteśmy na miasteczku wietnamskim i Dalekiego Wschodu w ramach szóstego pikniku artystycznego Dni Ząbkowskiej. Jest tutaj około 20 różnych podwórek. Każdy jest poświęcony innemu narodowi. I jest wydana gazeta, gdzie jest plan, można sobie pochodzić. Główną atrakcją jest Teatr Lalek na Wodzie. Jest to właściwie chluba kultury wietnamskiej, takiej ludowej. Tak jak my mamy Mazowsze, tak Rosjanie mają, nie wiem, zespół Bieriozka, Ukraińcy tańczą kazaczoka, czy tak Wietnamczycy kochają teatr lalek na wodzie.
Moja koleżanka Urszula Dulewicz, plastyczka, robi pokaz malarstwa na Jedwabiu.
Można spróbować teraz. To jest trudna technika, ale pomożemy. Igi? Nie? Nie próbujesz?
Myślę, że jest to też oddanie takiej idei Pragi, która była dzielnicą trzech wyznań przed wojną jeszcze. I w jaki sposób to nawiązuje. A w mojej pracowni przy Ząbkowskiej 4 jest wystawa Geniusz Azji. Z prywatnych zbiorów moich znajomych i przyjaciół rzeczy codziennego użytku, głównie z Chin, ale też takie rzemiosła artystyczne, takie przedmioty, którymi oni się lubią otaczać. No i to właściwie cały jest pomysł na to miasteczko.
Zdali pak se z břečku nezranil o mlečku, zdali pak tě něco nebolí.
A dopadla ta výborně, se větrku v čoku, trafil by to na
Robię happening Andy Warhol, ponieważ mało kto wie, że rodzina Andy Warhola wyemigrowała ze Słowacji. A więc ma korzenie tutaj, w Europie i na słowackiej stronie. I tym sposobem, jak on maluje, wykonuje też szablony, tak jak on wykonywał, a ja opracowałem na swój sposób jego buźkę i tu powielam na jego sposób. No jak pani się Warhol podoba? Warhol w wydaniu moim. A wiedziała pani, że na Słowacji on się... Tak?
Trafil by to na prsek, je jaká hluboku, a na kolejích nebudu už nikdy dělat bobky, ale bych měl na zádech odrazové stopy.
Smoku! Jesteś na prawym oku. Idziemy do przodu normalnie, a z góry akcją teatralną zaczynamy! Co znajdziemy? I z panią zatańczę! I z panią zatańczę!
Drodzy panie i panowie, cyrk lalkowy, co się zowie! Wszystkich zalet nie By wesoło bawić nas, więc uwaga, bo już czas! Teraz najważniejsza chwila. Już zza kulis się wychyla.
Pruszkowskie ceramiczne, takie brązowe. Tutaj to jedno jako miseczkę, to jako popielniczka.
No nie, to ja popielniczkę czyściutko.
To się roześmiał. Teraz na razie się połóż 15 minut.
Nie.
Wytrzymasz?
Stasiek pił, choć serce z bólu łka. Po roku znów Stach spotkał swoją Hankę, a w ręku błysnął długi, ostry nóż. Tym nożem w serce tknął swoją Bogdankę, a nad jej trupem szeptał, cóżem zrobił cóż. Hanko, o tobie marzył wśród bezsennych nocy.
Poznaj historię o warszawskiej Pradze. Każdy ma tu pasję, miej to na uwadze, a ja całkiem nieźle sobie radzę i dziś potem beat swoje rymy kładę. Praga rządzi.
Bo już nie mam balona.
Praga rządzi. <laughs>
A powiedziałeś, jeszcze salama, mówię ci.
Praga Warszawa. Bawimy się. O.
Чтобы нам было Работает бригада, чтобы на всех хватило. Работает бригада, чтобы на каждое рыло. Работает бригада, и, наконец, во имя мира.